Czy aktywnie bierzesz udział w kształtowaniu swojego życia, czy raczej biernie przyglądasz się temu, co się dzieje? Dzisiaj będzie o tym, dlaczego oczekujemy od innych, że dadzą nam to, czego w życiu pragniemy i o tym, co możemy zrobić zamiast tego, żeby w końcu te wszystkie rzeczy i stany pożądane poczuć. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie 136 odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, będę bardzo wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek, najlepiej 5. <laughs> Jeśli jesteś na iTunes, możesz ocenić podcast również w formie wybranej liczby gwiazdek oraz napisać kilka słów o podcaście. Jeśli jesteś na YouTubie, będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę, kliknięcie guzika subskrybuj oraz komentarz pod tym filmem. Taka forma feedbacku jest dla mnie bezcenna i jest dla mnie formą docenienia mojego zaangażowania w ten podcast, więc bardzo dziękuję. Dzisiejszą polecaną książką będzie coś wyjątkowego, bo powieść, jeśli mnie słuchasz, jeśli słuchasz podcastu regularnie, to wiesz, że zazwyczaj polecam książki rozwojowe, biznesowe, poradnikowe, self-helpowe. Natomiast rzadko kiedy polecam powieści, beletrystykę. Natomiast tuż przed moim urlopem, który skończyłam 16 kwietnia, dostałam taką polecajkę książkową od mojej czytelniczki mojego newslettera. Także dziękuję Ci bardzo, Adrianna, bo ta powieść okazała się prześwietna, wybitna, bardzo wzruszająca, bardzo wartko napisana i taka wielowymiarowa. I to jest powieść, która nazywa się Moja znikająca połowa, napisana przez Brit Bennett. To jest powieść o poszukiwaniu siebie, o poszukiwaniu swojej tożsamości, ale także o różnych wymiarach rasizmu w Stanach Zjednoczonych w latach 50., 60., 70. i 80., bo ta książka dzieje się na przestrzeni kilkunastu lat i naprawdę czytałam ją z ogromnym wzruszeniem i bardzo mnie wciągnęło do tego stopnia, że przeczytałam ją dosłownie w jeden dzień, a jest dość gruba. I co ciekawe, też doczytałam, że HBO kupiło prawa do ekranizacji tej książki, więc nie mogę się już doczekać tego, jak pojawi się film. Więc link do tej książki masz w opisie odcinka, możesz tą książkę sobie zamówić w najniższej możliwej cenie w internecie, a my przechodzimy do tematu odcinka. Temat tego odcinka wpadł mi do głowy, kiedy spacerowałam jakieś, plus minus 2 tygodnie temu i słuchałam sobie właśnie jednego z odcinków Jaya Shetty, który nazywa się On Purpose. Jay Shetty to jest taki amerykański autor, podcaster i uwaga, <laughs> trener życia, przynajmniej tak sam siebie nazywa. I w sumie coś jest w tym jego określeniu trener życia, bo jego podcasty, jego książki są właśnie o życiu I polecałam kiedyś w tym podcaście jego książkę Zacznij myśleć jak mnich, która jest prześwietną książką, pokazującą jak żyć lepiej, ale też tak spokojniej, wolniej i trochę bardziej minimalistycznie. No i właśnie Jay Shetty prowadzi teraz bardzo, bardzo popularny podcast o, mówiąc ogólnie, dobrym życiu, w rozmowach solo oraz z gośćmi w rozprawie o bardzo różnych tematach, od miłości do rozwoju, poprzez biznes. I akurat ten odcinek, którego słuchałam, był o tym, jak to jest, że przyciągamy określone typy ludzi w takich relacjach uczuciowych, romantycznych. I ten odcinek jest bardzo dobry. Zachęcam serdecznie Cię do wysłuchania całości. Znajdziesz link do tego odcinka w opisie. Natomiast w pewnym momencie tego odcinka, którego słuchałam, Jay Shetty powiedział takie słowa. I w moim oczywiście takim bardzo możliwe, że nieidealnym tłumaczeniu brzmią one tak. Dajmy sobie to, czego oczekujemy od innych. I te słowa tak mną wstrząsnęły w tamtym momencie, że aż musiałam się zatrzymać w czasie tego spaceru, zapisać je, zapisać te słowa oraz zapisać moje takie już myśli pojawiające się na ten temat i powstał taki mini strumień świadomości, który zamienił się właśnie w ten odcinek, którego słuchasz, no bo wydaje mi się, że bardzo często bywa tak, że oczekujemy od ludzi pewnych rzeczy, pewnych emocji, pewnych takich stanów, w których chcemy przebywać i oczekujemy szczęścia. Liczymy na to, że przyjdzie ktoś, zazwyczaj partner lub partnerka, kto jak serce na dłoni oferuje nam szczęście i my wtedy już będziemy kompletni. Czekamy czasem i lata na to szczęście, a kiedy ono nie przychodzi, no to cóż, jesteśmy nieszczęśliwi. Nie próbujemy nawet sami sobie dać tego szczęścia. Albo możemy oczekiwać od kogoś szacunku. Chcemy takiego potwierdzenia swojej wartości w oczach innego człowieka, chcemy estymy, chcemy czuć się poważani, szanowani, uznani, przy czym jednocześnie wcale nie szanujemy samych siebie, odnosimy się do siebie po prostu najgorzej. I zastanawiam się, z czego to wynika. Czy to może wynikać z takiego lenistwa, które każe nam aktywnie <laughs> czekać, tak w cudzysłowie oczywiście aktywnie, aktywnie czekać, aż coś w życiu nam się przytrafi, ktoś nam się przytrafi i zrobi za nas taką całą robotę i w końcu będziemy mogli być kochani, szczęśliwi, szanowani czy akceptowani. Czy może my tym działaniem, czy <laughs> właściwie tym brakiem działania chcemy uniknąć odpowiedzialności? No bo przecież skoro odpowiedzialność za dostarczenie nam szczęścia, akceptacji, miłości, tutaj wstaw dowolne, leży po stronie tego takiego wyobrażonego człowieka w przyszłości, no to my wtedy z tej odpowiedzialności jesteśmy zwolnieni, bo taka odpowiedzialność no to jest pewnego rodzaju brzemię. Brzemię działania, próbowania, eksperymentowania, brzemię tego, że w tym procesie dawania szczęścia, miłości czy akceptacji pojawią się i błędy, i potknięcia, no że po prostu nie będzie idealnie i to może być trudne i to może być bardzo niekomfortowe, no bo w tym procesie Pojawią się dobre emocje, ale pojawią się też trudne emocje. I zastanawiam się też, czy może czasem my oczekujemy od innych, że dadzą nam to, czego tak rozpaczliwie pragniemy, dlatego że tak zostaliśmy nauczeni, tak zostaliśmy wychowani, czy zostaliśmy nauczeni, że szczęście, akceptację, poważanie, uznanie, miłość, szacunek mogą dać nam tylko inni ludzie, a nie my sami. I nie wiem, który z tych powodów jest przeważający. Pewnie u każdego z nas, u mnie, u ciebie, u każdego, kto będzie tego odcinka słuchał, ten powód będzie trochę inny, no bo w końcu każdy z nas jest osobno sumą doświadczeń naszego własnego życia, tylko że czekanie z takimi założonymi rękami, aż to inni ludzie zaczną nam dawać to, czego chcemy, czego potrzebujemy, przypomina oglądanie swojego życia w kinie na ekranie. Niby jesteśmy w tym filmie bohaterami, no bo to w końcu nasze życie, ale nie bierzemy w tym filmie aktywnego udziału, nie chcemy wpływać na losy, na wydarzenia. Siedzimy sobie jak taki widz na fotelu i rzucamy popcornem w ekran, bo nie jest tak, jak sobie wymarzyliśmy, <laughs> bo coś nie idzie po naszej myśli. Dlatego ja dzisiaj chcę cię zachęcić do tego, żebyś dał sobie to, czego oczekujesz od innych. Więc nie czekaj, aż ktoś da ci szczęście, zacznij sobie dawać szczęście już dzisiaj. Nie czekaj, aż ktoś zacznie cię szanować. Zapytaj siebie, co mogę zrobić codziennie, jaki mały krok mogę zrobić, żeby wzbudzić w sobie szacunek do siebie. Nie czekaj, aż ktoś ofiaruje ci akceptację, pracuj codziennie nad zaakceptowaniem siebie. Myślę, że to jest bardzo nie w porządku, że my odpowiedzialność za nasze szczęście, akceptację czy szacunek przerzucamy na drugą osobę. No bo wyobraźmy sobie, że ktoś nas spotyka, jest podekscytowany, że poznał nas, poznał fajną osobę i będzie można coś wspólnie zbudować. A my mówimy oczywiście takimi niewypowiedzianymi słowami, tylko bardzo często mówimy to naszymi czynami, naszym zachowaniem. Mówimy coś takiego, no hej, super, że jesteś, długo czekałam, proszę, tutaj jest odpowiedzialność za moje szczęście, oto jest właśnie dla ciebie prezent. <laughs> Przecież to jest tak cholernie duże brzemię i odpowiedzialność, że ja sama na miejscu tej osoby, która by się pojawiła, to po prostu bym się zawinęła w mgnieniu oka. I mam wrażenie niestety, że przekazy mediowe, bajki Disneya i ten mit, taki, ten kultywowany od lat mit romantycznej miłości nauczyły nas tego, że nie jesteśmy kompletni, nie możemy żyć pełnią życia, dopóki nas nie dopełni ta jedna osoba. Taka połówka jabłka, taka metaforyczna połówka jabłka, z którą my razem w końcu stworzymy taki piękny, lśniący owoc. No i dlatego właśnie my czekamy, dlatego się wstrzymujemy z naszym życiem, dlatego się wstrzymujemy z życiem w pełni, z robieniem tego, co chcemy, sięganiem po to, czego pragniemy. I dlatego my też warunkujemy właśnie swoje szczęście, akceptację, radość z życia tym, Czy jest koło nas ta osoba, która nam daje to wszystko, te emocje, te stany? I oczywistym jest, że naturalne jest to, że chcemy być otoczeni przez bliskie osoby, wspierające nas, kochające nas, akceptujące nas. Przecież w końcu jesteśmy wszyscy istotami społecznymi. Ale co gdyby zamiast tego oczekiwania, że te osoby dadzą nam różne rzeczy, dadzą nam różne emocje, stany, co gdyby z tymi osobami po prostu współdzielić to, co już wcześniej sami sobie daliśmy? I co ciekawe, danie sobie tego, czego oczekujemy od świata, od innych, spowoduje, że my tym wszystkim będziemy do świata emanować. Jeśli damy sobie szczęście, no to nasze szczęście dostrzegą inni i będą chcieli je z nami współdzielić. Jeśli zaakceptujemy siebie, to ta nasza akceptacja będzie widoczna w naszych zachowaniach, w naszych decyzjach, w naszych postępowaniach i bardzo możliwe, że my przyciągniemy do siebie osoby, które będą z nami w tej akceptacji trwać. Jeśli będziemy budować do samych siebie szacunek, no to przyciągniemy do siebie osoby, które również będą nas szanować w zgodzie z tym, jak my traktujemy samych siebie. Oczekiwanie od innych, że dadzą mi to, czego ja pragnę, przypomina taką postawę takiego rozwydrzonego dziecka, takiego rozwydrzonego bachora, które oczekuje wszystkiego, bo tak, bo chce i chce mieć to wszystko zaraz, natychmiast i na swoich warunkach. A przecież tak zakładam, że większość osób słuchająca tego podcastu, no jesteśmy dorośli. Jesteśmy dorośli i pewnie część z nas, mam nadzieję, że duża część z nas jest również dojrzała. A nawet jeśli chcemy być dojrzali, aspirujemy do tego, żeby być dojrzali, no to musimy też wiedzieć, że jednym z komponentów dojrzałości jest właśnie branie odpowiedzialności. Branie odpowiedzialności za siebie, za swoje szczęście, za zaakceptowanie siebie, za szacunek do siebie. Oczywiście to nie są proste rzeczy do zrobienia za pstryknięciem palcem. To wszystko wymaga pewnej pracy, czasu, wysiłku i energii, ale wzięcie odpowiedzialności za te rzeczy jest jednym z komponentów dojrzałości. I nawet kiedy wchodzimy w jakąś relację z drugą osobą, no to możemy tej osobie zakomunikować słowami lub zachowaniami, że hej, ja tutaj jestem, ja to wszystko mam, mam szczęście, mam akceptację, mam szacunek do siebie, a nawet jeśli tego nie mam, to pracuję nad tym i możemy sobie w tym pobyć razem, możemy razem to eksplorować. I żeby nie było, że ja tak się wymądrzam i zjadłam wszystkie rozumy świata, oczywiście, że nie, <laughs> oczywiście, że nie. Ja sama bardzo długo czekałam na to, że ktoś przyjdzie i da mi szczęście. Oczekiwałam od świata, od ludzi, od potencjalnych partnerów właśnie akceptacji, tego uznania, no po prostu szczęścia. Czekałam na to moją połówkę jabłka. <laughs> Natomiast dopóki w toku pogłębiania samoświadomości, w toku pracy nad poznawaniem i rozumieniem siebie nie zdałam sobie sprawy, że jedyna osoba, która może mi dać szczęście, miłość, akceptację i to wszystko zrobić bezwarunkowo, to jestem ja sama.
A kiedy do tego wniosku doszłam w końcu, to nie był oczywiście taki pstryczek, <laughs> nie pojawiła się nagle jakaś żarówka nad moją głową, to były takie wnioski pojawiające się takimi falami. Natomiast kiedy ja już do tych wniosków doszłam, no to uwierz lub nie, ale po prostu spadł mi z serca taki ogromny kamień, <laughs> taka ogromna ulga się pojawiła. I pojawiła się też w mojej głowie taka jasność, taki spokój wewnętrzny, który ogarnął wręcz całe moje ciało, całe moje ciało i duszę. I nawet teraz, jak o tym myślę, to po prostu uśmiecham się szeroko i się tak delikatnie wzruszam, <laughs> bo co jakiś czas myślę sobie właśnie o tej drodze i o tym, jak cudownym uczuciem jest bycie dla samego siebie, dla samej siebie dobrą, jak dobrym uczuciem jest kochanie siebie, akceptowanie siebie, bycie szczęśliwą samą ze sobą. A potem oczywiście te wszystkie stany i emocje można współdzielić z innymi i te uczucia jeszcze się bardziej potęgują, jest jeszcze lepiej, <laughs> więc to jest zajebiste. Dlatego dzisiaj z tym krótkim odcinkiem chcę zostawić Cię z takimi kilkoma pytaniami do przemyślenia i mam nadzieję, że w Twojej głowie pojawią się jakieś takie nowe, otwarte furtki, w które będziesz chciała lub będziesz chciał wejść. Mianowicie, co mogę zrobić dla siebie, żeby dać sobie więcej szczęścia, szacunku, akceptacji czy miłości? Jaka może być taka jedna mała rzecz, jeden mały krok robiony codziennie? Czy biorę odpowiedzialność za to, czego pragnę, czego chcę? Czy raczej pozwalam, żeby to inni decydowali, czy mi to dadzą, kiedy mi to dadzą i na jakich warunkach mi to dadzą? Czy aktywnie staram się kształtować swoje życie, czy pozwalam, żeby sobie leciało, kiedy ja biernie oglądam je jak na ekranie w kinie? Czy spędzam czas ze sobą? Czy poznaję siebie? Czy staram się siebie zrozumieć? I mam nadzieję, że te pytania pomogą Ci dojść do własnych wniosków w głowie, a jeśli chcesz podzielić się odpowiedziami na te pytania albo swoimi przemyśleniami właśnie po tym odcinku, to napisz koniecznie pod najnowszym postem na Instagramie. Ja bardzo, bardzo bym chciała, żeby ten podcast był rozmową pomiędzy nami, pomiędzy mną a tobą, słuchaczu, słuchaczko, a nie tylko takim monologiem w twoich uszach, więc wpadnij na Instagram, daj znać, co w tobie zrobił ten odcinek, jakie myśli pojawiły się w twojej głowie, jakie wnioski pojawiły się po odpowiedzeniu na te powyższe pytania. I mam nadzieję, że może ten odcinek będzie dla ciebie takim pierwszym krokiem w stronę dania sobie szczęścia, dania sobie akceptacji, dania sobie bliskości, uznania, szacunku, ciepła, no tego tak naprawdę, czego potrzebujesz. Bardzo, bardzo dziękuję za przesłuchanie tego odcinka. Jeśli cenisz moją pracę, jeśli uważasz, że ten odcinek może się komuś przydać, to podeślij go proszę chociaż do jednej osoby. Możesz też udostępnić go w mediach społecznościowych, a jeśli mnie oznaczysz paulina.maciboch, to ja chętnie to oznaczenie zobaczę i Ci osobiście podziękuję. A dzięki takim udostępnieniom podcast trafia do szerszego grona słuchaczy, więc jeszcze więcej osób może zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Bardzo, bardzo dziękuję za Twoją pomoc i do usłyszenia za tydzień.